Cześć, dzięki za te pytania, które wysyłacie, bo dzięki nim powstają takie Q&A-owe odcinki. Tylko dlatego, że wy zadajecie pytania, te odcinki mają sens i treść, także bardzo wam dziękuję i proszę o kolejne pytania. A dzisiaj chcę odpowiedzieć na trzy pytania. Pierwsze to jest pytanie o in vitro. Temat bardzo ważny, temat ważny i duży temat. Zdaję sobie sprawę, że dla wielu osób on dotyka istoty i takich najważniejszych rzeczy w ich życiu. Drugi temat to temat o dary Ducha Świętego i moje doświadczanie też darów Ducha Świętego i ich obecność w moim życiu. I trzecie pytanie to pytanie o zbawienie tych, którzy nigdy nie mieli okazji usłyszeć Ewangelii, czyli w uproszczeniu pytanie o zbawienie tych Indian, którzy umierali, zanim przybyli do nich misjonarze. Chociaż z historii powszechnej wiemy, że przybycie misjonarzy i konkwistadorów na kontynent amerykański wcale nie było źródłem największego błogosławieństwa dla mieszkających tam Indian. Także widzimy się po czołóweczce i te trzy pytania będziemy rozkminiać. Pierwsze pytanie. Pierwsze pytanie zadaje Dorcia Balcerek. Cześć Michał, czy doświadczyłeś kiedyś darów Ducha Świętego? Tak, Dorcia, kiedyś doświadczyłem. <laughs> Kiedyś doświadczyłem. Wiem, że w tym pytaniu, znaczy domyślam się, nie wiem, chodzi też o mój stosunek do charyzmatów. Wierzę, to już zasygnalizowałem w poprzednich odcinkach, wierzę w to, że dary Ducha Świętego, te wymienione w dziejach apostolskich, te takie typowo charyzmatyczne, właśnie jak proroctwo, jak mówienie innymi językami, jak dar uzdrawiania, jak wykład języków, jak dar mądrości, jak słowo wiedzy, te dary są obecne w Kościele przez 2000 lat w taki sam sposób, jak były w czasach apostołów. Nie wierzę w to, że dary Ducha Świętego, że charyzmaty przeminęły wraz ze śmiercią ostatnich apostołów. Nie, te dary są obecne, więc zabiegam o nie zgodnie z tym, jak Biblia, jak Nowy Testament nas zachęca do tego, żebyśmy zabiegali o dary Ducha Świętego. To jest problemowe pytanie, no bo to jest łatwo się teraz osunąć w tej odpowiedzi w taką prezentację, nie wiem, chwalenie się darami Ducha Świętego albo cokolwiek innego, chwalenie się swoimi doświadczeniami duchowymi. Paweł, kiedy chciał przywołać jakieś doświadczenia w swoim życiu, apostoł Paweł, kiedy chciał przywołać jakieś duchowe doświadczenia w swoim życiu jako argument w dyskusji, to nawet nie chciał sprawić takiego wrażenia, że się chlubi swoimi objawieniami, więc zaczyna pisać w trzeciej osobie: znam człowieka, który miał takie widzenie, w zachwyceniu wstąpił aż do trzeciego nieba. Więc nawet Paweł miał problemy, żeby opowiadać o swoich duchowych doświadczeniach, a co dopiero taki mały żuczek jak ja. Ale wierzę, na pewno chcę opowiedzieć o swojej postawie wobec darów Ducha Świętego.
Przede wszystkim wierzę w to, że Bóg działa w Kościele w ponadnaturalny sposób. Wierzę, że wyposaża nas w swoje dary i wierzę w tym, że w darach Ducha Świętego nad życiem człowieka wierzącego nie ma absolutnie zasługi tego człowieka, który jest obdarowany, prawda? Tego człowieka, w którego życiu przejawiają się charyzmaty. I jestem przekonany o słuszności też takiej klasycznej interpretacji, która mówi, że dary Ducha Świętego są dane Kościołowi jako wyposażenie do służby. Więc to nie chodzi o to, żebyśmy my mieli dobre samopoczucie. W darach Ducha Świętego nie chodzi o to, żeby działy się wokół nas spektakularne rzeczy, żeby dostarczyć, nie wiem, nam adrenaliny albo duchowych przeżyć, ale jest jeden cel: do budowania Bożego Królestwa, do służby Kościoła. Więc jeśli dary Ducha Świętego przejawiają się w życiu Kościoła, to po to, żeby Kościół w ten sposób był wyposażony do służby. Więc każdy dar ma na celu budowanie ciała, a ciałem Nowy Testament nazywa Kościół Chrystusa i taka jest też jego funkcja. Jest to niezależne od naszych zasług, niezależne od naszych darów. Wierzę w też takie doświadczenie, które Biblia nazywa chrztem w Duchu Świętym albo chrztem Ducha Świętego, czyli przeżycie takiego napełnienia Duchem Świętym obecności, w ślad za którym też właśnie idzie wyposażenie człowieka wierzącego do służby Panu Bogu, też takim ponadnaturalnym obdarowaniu. I znowu te dary, które widzę i doświadczam w swoim życiu i w ludziach wokół mnie, czasami są bardzo spektakularne, takie jak modlitwa językami, jak rzeczywiście proroctwo, jak słowo wiedzy, kiedy Bóg objawia w swoim działaniu rzeczy, które na ludzki sposób nie mielibyśmy prawa wiedzieć, ale też widzę, że Bóg w potężny sposób wyposaża, uzdalniając. I to znowu widzę, czy ludzie wokół mnie, czy w sobie, że Bóg daje pewne zdolności, których po ludzku byśmy nie mieli, ale też widzę, że Bóg daje takie uzdolnienia i dary. To też, wiecie, talent muzyczny, zdolności administracyjne, też je rozpoznaję jako dary od Ducha Świętego, jako obdarowanie, takie ponadprzeciętne utalentowanie w jakiejś dziedzinie czy zdolności. I też wierzę, od razu Dorota, tak rozszerzając swoje pytanie, też wierzę, że każdego człowieka Duch Święty przygotowuje do służby i wyposaża do służby. Więc jeśli nad życiem każdego z nas jest powołanie, to wierzę też, że nad życiem każdego z nas jest obdarowanie, które nas przygotowuje do tego, żebyśmy to powołanie, jakie Bóg stawia przed nami, żebyśmy mogli je jak najpełniej zrealizować. Także w ten sposób wierzę w obecność darów Ducha Świętego w dzisiejszym Kościele. Katarzyna Gąsiorowska napisała takie pytanie. Jestem chrześcijanką, lecz nie gram z pastorem w jednej drużynie. Jak to było ładnie powiedziane w ostatnim odcinku. Proszę o przedstawienie opinii pastora na temat metody in vitro. Z góry dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Kasia, bardzo się cieszę, że oglądasz ten kanał. I tak jak powiedziałem, najważniejsze jest to, że jesteśmy chrześcijanami, że przynależymy do Jezusa, natomiast jesteśmy rzeczywiście zgrupowani w różnych drużynach, ale fajnie, jeśli też możemy patrzeć na piłkarzy w innych drużynach i oni nas inspirują, zachęcają, albo w jakiejś mierze są pomocni w naszej wędrówce za Panem Bogiem, więc cieszę się, że się za pomocą tego kanału spotykamy i za pomocą nawet takich pytań Jakoś znajdujemy wspólną płaszczyznę, na której możemy porozmawiać. Okej, i dzięki za to pytanie, jaki jest mój stosunek do metody in vitro. To jest bardzo delikatna kwestia. Zdaję sobie sprawę, że zadając takie pytanie, czasami je zadajemy tylko z takiej ciekawości, bioetycznej ciekawości, żeby jakieś zagadnienie poznać, ale dla wielu par jest to bardzo istotne zagadnienie właśnie, co chrześcijanie myślą, co Biblia mówi i te głosy też są zróżnicowane, a osoby, które są zostawione w takim dramacie bezpłodności i niemożności poczęcia dziecka w taki sposób naturalny, to to pytanie rzeczywiście staje się takim palącym pytaniem, bo z jednej strony jest to pragnienie podobania się Panu Bogu, a z drugiej strony jest to pragnienie posiadania dziecka w sposób, który umożliwiają procedury medyczne, a dla niektórych chrześcijan jest on co najmniej kontrowersyjny. I chcę powiedzieć, dla mnie nie widzę kontrowersji i nie znajduję w Piśmie Świętym żadnych przesłanek, które powiedziałyby, że metoda in vitro jest zła i należy ją potępić. Ona niesie pewne zagrożenia, natomiast może też być pięknym darem, który pomaga nam przezwyciężyć niepłodność. Więc pierwszy argument taki, wiecie, który się pojawia nieraz w rozmowie o in vitro, to jest taki argument zaakceptowania Bożej woli. Czyli jeżeli jakaś para w naturalny sposób nie może mieć potomstwa, to powinna się z tym pogodzić i przyjąć Bożą wolę, ale na miły Bóg, no nie myślimy tak o okularach. Na razie pomijam inne kwestie, ale jeżeli ktoś nie widzi, to nikt nie mówi mu, wiesz, nie powinieneś nosić okularów, być może Pan Bóg chce, żebyś widział nieostro. Pan Bóg chce, żebyś po prostu widział nieostro i powinieneś się z tym pogodzić. Tak samo jeżeli jest para, która boryka się z problemem bezpłodności, a medycyna może ten problem przezwyciężyć, to w moim przekonaniu jest to Boże działanie w taki sam sposób, jak kiedy medycyna przychodzi z uzdrowieniem z chorób, na które 50 lat temu, 100 lat temu ludzie umierali, a dzisiaj ich życie tutaj na ziemi może być w pełnym komforcie, może być przedłużone właśnie dlatego, że czynimy sobie ziemię poddaną i w tym sensie też przezwyciężamy choroby za pomocą medycznych środków i nikt nie sięga po taką argumentację, no hej, ale to jest, gdyby Pan Bóg chciał, żebyś był zdrowy, to nie musiałbyś brać tabletek, więc robisz pod prąd Bożej woli, stosując medyczne procedury. W ten sam sposób myślę o in vitro. Natomiast jest problem związany z metodą in vitro, mianowicie dużej ilości zarodków, które się marnują albo które są przeznaczone na śmierć. I jest taki dokument, w internecie możecie go znaleźć, sformułowany właśnie przez teologów ewangelikalnych, który wyraźnie wskazuje, że zagrożeniem metody in vitro jest jedynie unicestwianie tych zarodków, które rzeczywiście z punktu widzenia chrześcijańskiej teologii to znowu nie jest jednoznaczne, ale dla większości z nas, ludzi wierzących, życie ludzkie jest święte od samego momentu poczęcia, więc rzeczywiście to utylizowanie zarodków, które są początkiem ludzkiego życia, jest moralnie naganne i nie powinno mieć miejsca.
Natomiast z tego, co wiem, to też te zagrożenia daje się omijać i daje się stosować in vitro taką metodę, która w pełni pozwala chrześcijańskim rodzicom cieszyć się z potomstwa, którym obdarowuje je Bóg. I tutaj też jest bardzo ważne założenie do metody in vitro. Ona ma miejsce w rodzinie, więc nie wyobrażam sobie stosowania metody in vitro jako takiej metody dla osób, które nie chcą założyć rodziny, przyjąć potomstwa w tej rodzinie, albo na przykład ze względu na charakter związku, w którym są, jest jednopłciowy, decydują się na metodę in vitro, to wtedy z chrześcijańskiego punktu widzenia rzeczywiście jest moralnie naganne, ale tam nie jest problem w metodzie in vitro, tam jest problem w obejściu tego Bożego zamysłu wobec każdego człowieka w troszkę inny sposób, a nie w samej metodzie in vitro jest kontrowersja czy trudność z tym związana. Natomiast kiedy czytałem też o metodzie in vitro i kontrowersjach związanych przede wszystkim właśnie ze strony takiej teologii katolickiej, to też jest ten argument podnoszony, że tam poczyna się dziecko bez seksu. Natomiast nie ma, jeżeli myślimy o małżeństwie, o rodzinie, która czeka na swoje dziecko, to myślę, że nie ma, po prostu nie ma takiej możliwości, że jakaś para nie uprawia ze sobą seksu, nie czeka na potomstwo, tylko decyduje się na in vitro. Nie, jeżeli mówimy po prostu o małżeństwie, które oczekuje dziecko, zanim znajdą się w klinice, która oferuje zabiegi in vitro, na pewno wielokrotnie próbowali naturalnej metody poczęcia i przychodzą do tej kliniki nie po to, żeby uniknąć seksu, ale przychodzą do tej kliniki dlatego właśnie, że współżycie nie przynosi zamierzonego efektu i nie skutkuje poczęciem się dziecka. I w tym sensie naprawdę tak z duszpasterskiego punktu widzenia myślę, że dla pary, która stara się, żeby w swojej rodzinie, w swoim małżeństwie przyjąć dziecko jako Boży dar, metoda in vitro jest w taki sam sposób pomocą, która przychodzi za pośrednictwem lekarzy, jak leki na nadciśnienie, jak okulary, które korygują nasz wzrok. Kiedy misjonarze jadą do Afryki, a znam takich okulistów, są w Polsce okuliści, którzy wyjeżdżają do Afryki, żeby tam dokonywać operacji na zaćmę i przywracać wzrok ludziom, którzy są niewidomi i robią to z miłości do Jezusa, to mówimy: wow, to jest Boży palec, to jest Boży cud. I może teraz powiem coś, co zabrzmi bardzo kontrowersyjnie w uszach moich katolickich przyjaciół, ale z mojej perspektywy w tym sensie metoda in vitro, prowadzona właśnie z tą troską o nieunicestwianie poczętych zarodków, w tym sensie metoda in vitro jest tym Bożym palcem, tak jak okuliści, którzy pomagają odzyskać wzrok chorym na zaćmę w Afryce i jeżdżą i robią to misyjnie, tak samo wierzę, że jest Bożą odpowiedzią na modlitwę wielu osób zapłodnienie in vitro i w tym sensie, jeżeli oglądają nas takie pary, takie małżeństwa, które zdecydowały się na taką metodę, niech nic wam nie zabierze takiej radości z przyjęcia waszego dziecka jako daru Bożego dla waszego życia.
To jest Boży dar dla waszego życia. To się po prostu dzieje. Tutaj chcę też powiedzieć, każde poczęcie dziecka jest cudem. Czy ono się dzieje w szkle? Okoliczności decydują, że może się dziać w dobry lub zły sposób. Natomiast kiedy to jest rodzina, która chce żyć podporządkowanym Bogu życiem, to okoliczności są dobre, a sam zabieg jest Bożą odpowiedzią na waszą modlitwę. Tak jak okulary są pomocą w tym, żeby dobrze widzieć i nikt ich nie traktuje jako buntu przeciwko Bożej woli, bo przecież gdyby Bóg chciał, to by cię uzdrowił, a widocznie masz widzieć nieostro. Nikt nie sięga po taką argumentację, więc w ten sam sposób myślę o zabiegu in vitro. Skończę jeszcze tylko tę myśl. Każde życie, każde poczęcie jest cudem, to jest ważne, to jest warte przypomnienia w kontekście przetaczającej się teraz przez nasz kraj dyskusji na temat prawa antyaborcyjnego. Każde życie jest cudem i czasami pary mają dzieci poza małżeństwem. Z punktu widzenia chrześcijańskiej teologii, no to nie jest optymalny sposób poczynania dzieci, takie dzieci z pozamałżeńskiego łoża, jak to się dawniej mówiło. Ale nawet ta perspektywa nigdy nie powinna nam przyćmić tego, że każde dziecko powinniśmy przyjmować jako efekt cudu, który czyni każdorazowo Bóg, bo wierzymy w coś takiego jak chrześcijanie, jako w creatio continua, czyli że Bóg nieustannie też stwarza świat, a ja wierzę, że kiedy powołuje nowe życie do istnienia, to jest to tego taki najbardziej wyraźny cud Bożego działania w świecie. Więc tyle, taka krótka odpowiedź o in vitro. Jeśli jest niewystarczająca, to też piszcie w komentarzach uszczegóławiające pytania, może wtedy zrobimy osobny odcinek, bo temat jest duży i gruby. Kolejne pytanie zaczyna się od niku Pracownia Kształty, a potem Magda podpisuje się na samym końcu. Ale fajnie się pytanie zaczyna. <laughs> Pytanie mojego życia. Jak jest z osobami, które nigdy nie usłyszały o Jezusie, czyli jednocześnie nigdy nie dokonały świadomego wyboru wybrania Go lub odrzucenia? Czy będą one potępione? Czy to nasza odpowiedzialność, by iść na krańce i faktycznie spróbować dotrzeć do kogo się da? Po tym, jak się nawróciłam, dla mnie to najważniejsze pytanie w chrześcijaństwie. Pozdrawiam, Magda Dudek. Magda, proszę, nie zadawaj takich pytań. To są takie pytania, na które nie chciałbym odpowiadać. Gdy ktoś nie zapyta, to wolałbym na nie nie odpowiadać, dlatego że samemu nie zgadzam się ze swoją odpowiedzią. Już wyjaśniam, o co chodzi. Mam pewne przekonania, które wierzę, że wyczytuję z Biblii i chciałbym, żeby one w wieczności okazały się nieprawdziwe, żeby Bóg był dużo bardziej łaskawy, dobry, niż objawił nam to w Biblii. Natomiast już w Biblii Bóg przedstawia się jako nieskończenie dobry, który zbawia człowieka, który zasługuje bezwzględnie na śmierć. I są w chrześcijańskiej teologii Takie poglądy, które mówią, że w ostatecznym rozrachunku Pan Bóg zbawi nas wszystkich. Nazywają się, nie wiem, apokatastaza, teologia nadziei, różne etykietki tam do tego możemy przyłatać. Natomiast generalnie chodzi o to, że w ostatecznym rozrachunku Bóg, który jest nieskończenie dobry, nie może dopuścić na to, że człowiek cierpi odrzucenie oddalenia Boga przez całą wieczność, więc zbawia na końcu wszystkich. Natomiast chciałbym, żeby tak było, ale nie potrafię znaleźć na to biblijnych wersetów, nie potrafię na to znaleźć biblijnego uzasadnienia, a staram się być uczciwy w takim byciu ewangelikalnym chrześcijaninem, dla którego źródłem pobożności i wiary jest Pismo Święte i tylko Pismo Święte. Biblia natomiast przedstawia nam sprawę w dużo bardziej trudny sposób. Człowiek i z wyboru, i z natury jest naśladowcą szatana i dzieckiem gniewu. Jest tak nazwany na przykład w liście do Efezjan. Paweł tak zwraca się do swoich czytelników, mówiąc, że zanim usłyszeli Ewangelię, byli naśladowcami szatana i dziećmi gniewu, innymi słowy, szli prosto do piekła. I łaska polega na tym, że dotarł do nich Paweł, i łaska polega na tym, że opowiedział im Ewangelię, i łaska polega na tym, że oni tej Ewangelii dali posłuch. A równocześnie w mieście obok byli ludzie, do których nie dotarł Paweł, nie usłyszeli Ewangelii i nie dali jej posłuch. W naszych czasach, w czasach takich pooświeceniowych, pojawia się myśl, no to jest głęboko niesprawiedliwe. Przecież każdy ma prawo usłyszeć. Nie, właśnie na tym polega łaska, że usłyszeliśmy, a nie sprawiedliwość. Czyli to, że ja usłyszałem Ewangelię, że moje serce zatęskniło za Ewangelię, że ty teraz może oglądasz ten vlog i może słyszysz, kurczę, jest jakaś Ewangelia, jakieś niebo dla mnie. Na tym polega łaska, że Bóg się do ciebie dobija z tym, do twojego serca z tym przesłaniem, żebyś się nie zgubił. Łaska, a nie sprawiedliwość. Bo gdyby było tak, że każdemu człowiekowi, i czasami ludzie mówią tak, nie, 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 jeżeli ktoś na ziemi nie usłyszał Ewangelii, to usłyszy ją w wieczności. A ja sobie myślę, no to wtedy najgorszą rzecz, jaką możemy robić, to iść na misję i głosić Ewangelię ludziom, którzy nie słyszeli. Bo teraz wyobraźcie sobie, jesteście jakimiś właśnie tymi przysłowiowymi Indianami w Ameryce Południowej, którzy nigdy nie słyszeli Ewangelii, jeszcze przed Kolumbem, i nagle przybywają misjonarze, którzy okradają was z waszych dóbr, zarażają was jakimiś chorobami, z powodu których umieracie, żyją niekoniecznie najmoralniej, bo różne rzeczy tam się działy w czasach konkwistadorów i mówicie, nie, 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 nie kupuję tej Ewangelii, bo ludzie, którzy ją reprezentują, są kiepscy. No to lepiej było żyć 100 lat wcześniej, kiedy nie było misjonarzy i usłyszeć Ewangelię po śmierci od zmartwychwstałego Chrystusa, niż usłyszeć Ewangelię od innego chrześcijanina i ją odrzucić. Bo tutaj na ziemi zawsze Ewangelię głoszą nam popaprani ludzie, a w niebie po śmierci będzie nam zwiastował ją sam Jezus. Więc jak już człowiek będzie po śmierci, to po pierwsze zobaczy, że jest życie wieczne, więc na pewno uwierzy.
Po drugie, będzie mu ją zwiastował zmartwychwstały Chrystus. Na pewno jest skuteczniejszy w tym niż najskuteczniejsi ewangeliści na ziemi. Więc wypuszczając misjonarzy na cały świat, robimy ludzkości krzywdę, idąc tym tokiem myślenia. Idąc tym tokiem myślenia, wypuszczając misjonarzy na cały świat, robimy ludziom krzywdę, bo część z nich ją odrzuci. A jeśli zostawimy ich w ich pogaństwie, w ich innych niechrześcijańskich wierzeniach, to wtedy w niebie będzie zwiastował ją im Jezus, będą mieli dodatkowy argument, już będą wiedzieć, że jest życie po śmierci, wtedy wszyscy uwierzą. Nie myślimy tak. Myślimy jednak, że błogosławimy ludzi wokół nas, mówiąc im o miłości Boga, o zbawieniu i zgodnie z nakazem Jezusa, idąc na cały świat i głosząc Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, wierzymy, że wypełniamy to wielkie posłannictwo, bo niesiemy coś, no właśnie, co ratuje ludzi z piekła. Czyli bez Jezusa każdy z nas z natury jest naśladowcą diabła, z natury jest dzieckiem gniewu, z natury żyje daleko od Boga i Ewangelia dopiero, na tym polega łaska, przynosi w nasze życie pokój, pojednanie z Bogiem. Takie są moje poglądy w głowie. Jeśli pytasz mnie, Magda, o moje serce, chciałbym, żeby się okazało, że ta moja głowa jest za mała, żeby ogarnąć ogrom Bożego miłosierdzia i nie będzie mi przykro, jak w wieczności się okaże, że wszystko, co teraz powiedziałem, to jest bzdura, a Pan Bóg i tak znajdzie sposób, żeby wszystkich ludzi do siebie zbawić i przyciągnąć. Natomiast w Piśmie Świętym nie znajduję uzasadnienia, dlatego że taki sposób istnieje, więc poza nadzieją to nie jest moim poglądem. Pogląd jest taki, że każdy z nas należy mu się po prostu czapa. Jesteśmy niewolnikami swoich egoizmów. C.S. Lewis to fajnie pisze w swojej książce, w której opisuje piekło, że po prostu piekło to jest zwielokrotniony ja. Ponieważ jesteśmy egoistami, jesteśmy wrogo do siebie usposobieni, to w piekle oddalamy się w sobie w nieskończoność, a w niebie jesteśmy wszyscy razem. Ale do tego potrzebne jest odkupienie i zbawcze działanie Pana Boga, żeby nasze egoizmy przezwyciężyć. Więc człowiek w piekle nie jest efektem, nie wiem, nakrzyczenia Pana Boga na niego, tylko ponosi konsekwencje swojego niezatrzymanego egoizmu. Więc bez takiego zdefiniowania i powiedzenia, że każdemu sprawiedliwie należy się usłyszenie Ewangelii, tak naprawdę przekreślamy to, czym jest łaska. Właśnie dlatego, że sprawiedliwe jest potępienie, łaska polega na tym, że ktoś nam powiedział Ewangelię. Łaska polega na tym, że ją usłyszeliśmy. Łaska polega na tym, że za nią zatęskniliśmy. Łaska polega na tym, że Jezus na krzyżu nas zbawił, chociaż nam się to nie należało. Przekonanie, że nam się należy i to jest sprawiedliwość, zabija w nas tak naprawdę wdzięczność za łaskę i wyjątkowość tego, że zdecydowaliśmy związać swoje życie z Jezusem. Wow, pomyśl o tym. Wow, naprawdę to wcale mi się nie należało jak psu Buda, żebym usłyszał, żebym usłyszała Ewangelię. Ale to łaska. Wielu ludzi wokół mnie nie usłyszało jej w sposób zbawczy, nie usłyszało jej w sposób, który by ich pociągnął, nie usłyszało jej w sposób, który by sprawił, żeby im zabiło serce szybciej i zapragnęli pójść za Jezusem. Wow, to jest łaska, za którą jestem Bogu wdzięczny.
W ten sposób o tym myślę. Natomiast co do takiego ostatecznego losu osób, które nigdy nie usłyszały Ewangelii, z tego, co czytam w Biblii, każdemu z nas, gdyby nie łaska, sprawiedliwie należy się wieczne potępienie. Natomiast oby rację mieli teologowie nadziei, którzy mówią, że Pan Bóg znajdzie swój tajny, nieobjawiony jeszcze nikomu plan, żeby w ostatecznym rozrachunku również tych, którzy sprawiedliwie zasłużyli na wieczne potępienie, wyciągnąć ich do nieba i wciągnąć w ich oddziaływanie swojej miłości. Wieczność odsłoni przed nami karty tej tajemnicy. Dzięki, Magda, za to pytanie. Rozumiem ten niepokój i rozumiem tę troskę. Ona jest odbiciem też Bożego charakteru w nas. Natomiast niech ta troska zamieni się też w takie staranie, aby rzeczywiście nie myśleć, a może w wieczności będą jakieś klucze. Nie, chrześcijańska perspektywa, niestety nie lubimy o tym mówić, ale jest taka, że piekło istnieje naprawdę. Jeśli jest nas ta tęsknota i to przynaglenie, to zamieńmy ją w praktyczne działania, aby jak największej ilości ludzi wokół nas opowiedzieć o zbawieniu z łaski w Jezusie Chrystusie, które zamanifestowało się na krzyżu nad życiem każdego z nas. Żeby tu na ziemi, póki jeszcze mamy wybór, móc zdecydować, wiążę swoje życie z tą nadzieją, jaka zamanifestowała się na krzyżu Jezusa, z Jego przebaczeniem i z Jego miłością, która płynie z krzyża. Dzięki, Magda, za to pytanie, dzięki Wam za wszystkie pozostałe pytania, dzięki którym są te odcinki. Dopisujcie kolejne, to będziemy mogli sobie jeszcze się spotykać na tych Q&A odcinkach. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to proszę zasubskrybujcie. Jeżeli coś z tego odcinka może się przydać Waszym znajomym i przyjaciołom, to rozsyłajcie. Za piękna jest Ewangelia, żeby o niej milczeć, więc udostępniajcie, rozsyłajcie. Niech Was Pan Bóg błogosławi i miejcie dobry dzień. Dzięki za Waszą obecność na tym kanale.